Słuchajcie, mam dzisiaj mega farta. Pokażę wam na zdjęciu, co mi się udało. Widzicie 42 zadymiarze, to jest ten sam dzień. I w ogóle to samo, a więc pokażę wam na zdjęciu, co dropnęła moja mama. No bo kliknęła moja mama z tego megaboxa. Pokażę wam na zdjęciu. Dobra, taka śmieszna sytuacja, akurat tego zdjęcia nie zrobiłem. A wydawało mi się, że je zrobiłem. No ale okej, nieważne. Słuchajcie, dropnąłem. Tam tararam, tam Byrona. Słuchajcie, moja mama dropnęła Byrona. Słuchajcie, dzisiaj dropnąłem Spike'a i Byrona. To jest aż niemożliwe. Teraz każda świecąca rzecz to jest jak mnie mam postać. Prawda? Nie, Gwiezdna Moc może być, nie wiem do kogo, ale słuchajcie, prawie to postać. Ja cię aż nie wierzę. Ulepszę sobie Spike'a. I teraz może być gadżet do Spike'a, ale ja akurat od zawsze chciałem prawie gadżet do Spike'a, w ogóle ogólnie chciałem Spike'a, więc słuchajcie, Byron. Byrona też ogólnie chciałem i mówiłem wam, że dzisiaj pewnie dropnę jakiegoś z megaboxa mitycznego. I dropnąłem. Wiedziałem. Wiedziałem. Wiedziałem, juhu! <clears throat> I się cieszę mega. Pogramy sobie Byronkiem. O ja cię, super, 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 super małe Wi-Fi pewnie zaraz się... XD, nie wiem co, skąd ta woda, nie jestem przy wodospadzie jakby co. Wow. O, dobra. Gra solo. I lecimy, Byron. Słuchajcie, dzisiaj Spike, Byron, jeszcze w tym tygodniu Amber. A więc no jest moc, jest moc, nigdy bym się nie spodziewał. Kurczę, jakbym jutro nie dał radę coś zdobyć fajnego i dropnąć coś jeszcze jutro, to by było, był hit, totalny hit. Dwie legendy w jednym tygodniu plus jeszcze mitek, dwa star powery i gadżet. Wow, serio, jest moc. Mega się cieszę. Wow, ej, ile tych. Tych, których już nie ma, bo je zabrała. Ale zaraz ja zabiorę ich. Pa. No, do widzenia. Pożegnaliśmy się ładnie.
Z 10. Nie wiem, co to jest za woda, wodospad, kurczę, jakiś. Ej, dodał mnie gościu. Kurczę, co chce ten gościu? Co on chce? Może chce ze mną pograć. Ja pokażę mu Byrona i Amber. Bo się cieszę z nich. A w ogóle jak on gra? Czy on jest dobry? No, trochę gry mu zostało, ale wygra. Na 100% wygra, postawię za niego 4 złote. Słuchajcie, 100 zł. Jeżeli on przegra, to dla każdego widza, który to zobaczył, mam 100 zł. Serio mówię. Nie no, żartuję se. Kurczę, ale nie wiedziałem, że oni tak szybko spadną z rankingu. No, powiem szczerze, że myślałem, że dadzą radę zatrzymać chociaż to. Ale nie. Ten oczywiście kampi na górze. Kampi na górze. I ogólnie, o, mają. Mają dużo. Mają dużego. Mają bardzo dużego plusa oczywiście. Głąby. Ale się im przyfarciło. O Jezu, ale to był fart, serio. To był mega fart. To inaczej tego nie można nazwać. To był fart. Przyfarciło im się. No dobra, 19 i już zakończyli swój żywot. Dobra, patrz Byronek, patrz jeszcze ci. Amber. Nie, nie, ja chcę. Może duo? Hmm? Chciałbyś? Duo, panie? Dobra, wezmę. Wezmę tego Spike'a, potem Byrona. Amber nie chce dzisiaj, bo nie, po prostu wolę te postacie na razie. Amber to będzie taka trochę zapasowa. Ale teraz, no, mega się cieszę ogólnie z Byrona, więc będę czekać na Byrona. Nie spodziewałem się ogólnie takiego zwrotu akcji, że jeszcze dzisiaj dropnę. Znaczy, ja wiedziałem, że jak będą dwie rzeczy, to to jest gwarantowana postać.
No i była. Znaczy, myślałem, że to będzie Star Power właściwie. Tak szczerze. Tak szczerze, najbardziej szczero. No ale był Byron. A więc jest dużo lepiej niż myślałem, że będzie. No ale wiedziałem, że coś będzie. Jak już były te dwie rzeczy, to już wiadomo, to nawet nie trzeba myśleć albo się smucić, że nie będzie. Na pewno by było. Tak to się robi. Odstraszasz go tylko tym atakiem. Super. Mamy 7, a ja mam lagi. O nie. Ło kurcze, ło kurcze, typie. To był czysty fart. To tak mi się przyfarciło. Dobra, teraz lecimy, już lecimy, już lecimy, żeby go zabić. Rozwalić na miazgę i uciec. Kurczę. Ej, ja serio muszę się chować. Chować się. Idź do tamtego, typie. I tak już wygraliśmy. Ej, Byron, ej, Byron. Nie, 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 nie. Nie, co to miało być? Ja nie chcę mieć tego w swoich rękach. Przecież ja zginę. O nie. Wow. Wow, to był fart. To był czysty nice. Dobra, to było... Przyfarciło. Przyfarciło się. <clears throat> Myślałem, że przegramy to. Ale to był fart czysty. Ja chcę teraz Byronem pograć. Co? Chcesz? Karl? Karl? Typie, a ja ci mogę pokazać tego skina sobie. Ale nie, nie będę się chwalić. Idę panem Byronem. Pokaże mi pewnie jakiegoś skina. Czy coś w tym stylu. O, wiedziałem. No ale okej, ogólnie skina tego lubię. A więc rozumiem. Ja nie chcę go leczyć. Znaczy chcę, ale nie teraz.
Także strzelam w niego. Pyk. I słuchajcie, nie wiem, czy ktoś jeszcze pamięta takiego mojego kolegę ze starego kanału. Jego nick to Batek. Znaczy ma inne niki, na przykład Son Goku, co możecie kojarzyć z mojego klubu. Ale gadamy ogólnie na niego Batek, bo miał kiedyś kanał, ale go usunął. Był popularny, słuchajcie, popularny na pewno. No, tak myślę, że go znacie, ale nie wiem. Słuchajcie, on był popularny, ale przestał nagrywać. Nie wiem dlaczego ogólnie, no ale słuchajcie, będzie z nim odcinek. Będzie z nim odcinek około poniedziałku, bo słuchajcie, już są wakacje. Jak ktoś nie wie, skończyliśmy szkołę. Słuchajcie, jestem prawie pewien właściwie, że nie da się komentarzy pisać pod tym filmikiem. Ale jeżeli się da, to napiszcie. Jak myślicie, do której ja klasy teraz zdałem? Bo zdałem, jakby co. Jak nie wiecie, to prawdopodobnie dopiero jutro, albo jak zdobędę jakąś skrzynkę, wrzucę kolejny odcinek i powiem wam. A jak to będzie krótki odcinek, jak po prostu otwieram, to też wtedy wam nie powiem. Prawdopodobnie dopiero jutro wam powiem, a więc no muszę jeszcze to sprawdzić. Ale powiem wam na 100%. Ale jutro. Słuchajcie, dlaczego ja nie celuję? Bo to zawiera dużo czasu. Strzelanie zawiera dużo czasu. Ja go nie chcę marnować. Ja jakby trochę autopilot robię. Nie żyję przy okazji. Druga ranga już przegrywam. No ale nic nie przegram. Bo to jest druga ranga. <clears throat> Kurczę, ja czekam na to. To prawdopodobnie będzie jutro. Ja sobie kupię dwa megaboxy i big boxa. Chciałem oszczędzać właściwie, ale mi się już nie chce. A więc no nie oszczędzam. Wydam to. Słuchajcie, ten Byron trochę jest wkurzający, bo on też leczy. Znaczy to leczenie jest spoko, ale chyba wiecie o co.
Chodzi. Jak ktoś nie wie, to wam powiem i to nawet teraz. Chodzi o to, że w większości ataków innych postaci przelatują przez naszą postać i trafiają tam, gdzie ktoś chce, żeby trafiły. Natomiast on leczy. I to się przydaje, ale jest wkurzające. Na przykład fajna by była taka funkcja, którą bym dopiero jak chcę kogoś uleczyć, to włączam tą funkcję, a jak nie, to wyłączam tą funkcję. I to by się mega przydało. Ale ogólnie właściwie to te lagi, które mam, nie, to one nie są takie złe. Właściwie to nie widzę przeszkód. Te lagi mogą sobie być. I prawdopodobnie jeszcze na... Dobra, słuchajcie, tak szczerze to już kończymy ten odcinek. Pozdrawiam tą osobę, z którą teraz gram. No i elo, pewnie za niedługo zrobię dla was odcinek, jak otwieram tego Big Boxa, a więc elo.